Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Jesteśmy i pracujemy nad tą ustawą już ponad pół roku, odpowiadając na apel stu czterdziestu jeden opozycjonistów i osób represjonowanych. I z jednej strony to jest wielki żal i smutek, że parlament nie jest w stanie stanąć ponad podziałami, bez względu na autorstwo tej ustawy i tak mocno przesuwa w czasie tak oczekiwaną ustawę. Przecież ci ludzie odchodzą i chcą godnie te ostatnie lata, dziesiątki lat przeżyć, wiedząc, że państwo polskie pamięta o wsparciu, o wyrównaniu emerytur, o wsparciu dotyczące pomocy w kosztach utrzymania w domach opieki społecznej. Dlatego, że ta ustawa nie jest tylko ustawą techniczną, ona jest ustawą symboliczną, która pokazuje, że jednak państwo polskie stać na to, aby upomnieć się o prawa tych, których przez lata, głównie za czasów komunistycznych, nikt o nich się nie upomniał. Dlatego apeluję o szybkie procedowanie, abyśmy mogli tą ustawę wspólnie przyjąć. Dziękuję.